Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i zapraszam do wysłuchania horoskopu dla dwunastu znaków zodiaku na dni od szesnastego do dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące jedenastego roku. W tym tygodniu znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, mają przed sobą bardzo dobry czas na pracę, naukę i zarabianie pieniędzy. Baranom będzie się bardzo chciało ponadrabiać różne zaległości, ale też wprowadzić w życie zupełnie nowe plany. W poniedziałek i wtorek księżyc, który znajdzie się w trygonie do waszego znaku zodiaku, bardzo temu sprzyja, ale w środę i czwartek bądźcie ostrożni. Księżyc, który znajdzie się w kwadraturze do waszego znaku zodiaku, może postawić na waszej drodze konkurencję, która też będzie chciała tego samego co wy. Więc uważajcie wtedy na konflikty, nie rezygnujcie łatwo ze swoich planów, ale postarajcie się nie kłócić, tylko negocjować, bo w ten sposób w piątek będziecie świętować sukces. Od soboty duży przypływ sił dla baranów. Słońce w trygonie do waszego znaku sprawi, że świat będzie wydawał się wam o wiele weselszy, o wiele sympatyczniejszy i weekend będzie sprzyjać też różnym towarzyskim wydarzeniom. Może niekoniecznie osobiście, może tylko przez internet, ale i tak barany będą się całkiem nieźle bawić. W niedzielę za to radziłabym odpocząć. Księżyc w półsekstylu do waszego znaku zodiaku zapewni wam idealną aurę, żeby się po prostu porządnie wyspać. W dobrych humorach będą też zodiakalne lwy, które dalej będą zajęte domem i rodziną, ale to już jest ostatni taki tydzień, kiedy musicie osobiście doglądać różnych trudnych spraw, kiedy trzeba wszystkich pilnować i kiedy trzeba też odpowiadać za innych ludzi. Nie złoście się na nikogo, nerwowo może być troszeczkę w piątek, kiedy lwy już będą chciały mieć święty spokój, a rodzina albo współpracownicy mogą jeszcze je męczyć o różne sprawy, o pomoc, o dobrą radę. Znieście to z pokorą, dlatego że od soboty również dla lwów bardzo dobra aura, więcej szczęścia w miłości i trochę też takiego poczucia, że wreszcie macie chwilę dla siebie. W dobrych humorach będą w tym tygodniu zodiakalne strzelce, które zaczną tydzień od dwóch dni z księżycem w ich znaku zodiaku. I wtedy działajcie, wtedy macie bardzo dużo powodzenia, wtedy też macie dobre przeczucie dotyczące tego, co będzie Wam przynosiło korzyść w przyszłości. Natomiast w środę i czwartek uważajcie na różnego rodzaju pomyłki, żebyście nie zapodziali gdzieś kluczy, telefonów, jakichś tajnych haseł i tego typu rzeczy, ponieważ możecie być trochę bardziej niż zwykle senni i zapominalscy. Już od soboty olbrzymi przypływ energii, dlatego że słońce wkroczy do Waszego znaku zodiaku i zobaczycie wszystko w o wiele lepszych, o wiele jaśniejszych barwach. Słońce też pomoże Wam układać plany na przyszłość i też przyniesie trochę nowych, rozrywkowych propozycji, które warto będzie przyjąć.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą w bardzo dobrych humorach. Na byki możemy szczególnie liczyć, dlatego że tam, gdzie trzeba będzie innym doradzić czy pomóc, tam byki będą się bardzo dobrze sprawdzać. W środę i czwartek byki będą pilnować wszystkich przed popełnieniem błędów, więc jeżeli macie jakichś znajomych, którzy są trochę łatwowierni, albo rodzinę, która lubi kupować jakieś rzeczy bez zastanowienia, to trzymajcie rękę na pulsie, bo dzięki Wam sytuacja zostanie ocalona. W piątek i w sobotę trochę więcej czasu będziecie musieli mieć dla siebie i niedziela bardzo dobra, dużo szczęścia w miłości też byki będzie czekać, ponieważ Wenus od soboty znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku, a to jest dobry czas, żeby trochę więcej czasu, żeby trochę więcej miłych chwil spędzać we dwoje. W dobrych humorach będą też zodiakalne Zodiakalne panny, które w tym tygodniu będą skoncentrowane na zakupach, porządkach, ważnych sprawach, ale okaże się, że wcale to nie jest takie męczące, że jest miło. W poniedziałek i wtorek szczególnie będziecie chcieli rządzić wszystkimi wokoło. W środę i czwartek wszyscy będą Wam dziękować i przepraszać Was za to, że ewentualnie się na Was złościli. I bardzo dobry czas dla panien od soboty. Wenus, która znajdzie się w sekstylu do Waszego znaku zodiaku, zapewni Wam dobry humor, a Słońce w kwadraturze pomoże zająć się domem, e, swoimi własnymi prywatnymi sprawami, może artystycznym hobby, więc panny też będą w bardzo dobrym humorze. Koziorożce za to mają przed sobą w tym tygodniu trochę więcej wydarzeń, które związane będą z ich znajomymi i przyjaciółmi. Też będziecie doradzać, też będziecie pocieszać, też będziecie rozładowywać różne nieprzyjemne i trudne sytuacje, więc można będzie na Was liczyć, ale w środę i czwartek, kiedy Księżyc wkroczy do Waszego znaku zodiaku, pomyślcie też chociaż trochę o sobie. Będzie to dobry czas, żeby sobie kupić coś ładnego, zafundować sobie trochę przyjemności, odpocząć. Dlatego, że od soboty dla koziorożców zaczyna się taki bardziej domowy, kameralny, spokojny czas. Słońce znajdzie się w półsekstylu do Waszego znaku zodiaku, więc warto będzie też trochę odpocząć i zregenerować siły. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki w tym tygodniu będą silne, bardzo pewne siebie. Szczególnie bliźniaki będą miały dużo szczęścia w zawodowych sprawach, sporo rzeczy uda się zrobić. Poniedziałek i wtorek sprzyjające naradom, nauce, zawieraniu nowych znajomości. Piątek i sobota bardzo dobre dla Waszych spraw miłosnych, w związku z czym bądźcie dobrej myśli, działajcie w tym tygodniu, żadne trudności i przykrości nie powinny bliźniakom grozić. Wagi za to przez ostatni tydzień mają Wenus w swoim znaku zodiaku, więc jeżeli musicie kogoś o coś poprosić albo chcielibyście, żeby jakieś sprawy e, rozstrzygnęły się po waszej myśli, chociaż się może nawet na to nie zapowiada, to bądźcie uprzejmi, proście innych o wsparcie i pomoc. Ta Wenus zapewnia Wam teraz bardzo dużo szczęścia do innych ludzi. Warto jest to wykorzystać. W środę i czwartek nie poddawajcie się zwątpieniu, walczcie do końca, a w piątek będziecie świętować sukces. W sobotę Wenus opuści Wasz znak zodiaku, ale dalej będzie miło, bo rodzina, przyjaciele w weekend bardzo chętnie dotrzymają Wam towarzystwa.
Wodniki będą władcze, bardzo pewne siebie, skoncentrowane na tym, co trzeba zrobić w pracy. Idealny tydzień, żeby coś dobrego dla swojej kariery zrobić. Ale w środę i czwartek też pilnujcie różnych drobiazgów, szczegółów, czytajcie dokładnie różne umowy, bo pośpiech może być waszym wrogiem. Bardzo duży przypływ sił w piątek i w sobotę, kiedy księżyc będzie w waszym znaku zodiaku, pomoże wam zregenerować siły i ułożyć plany na przyszłość. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą sympatyczne, dla wszystkich wyrozumiałe, chociaż raki mogą się czepiać różnych szczegółów i drobiazgów. Raki będą chciały dobrze, nie wszyscy będą to doceniać. W związku z czym w środę i czwartek nie przejmujcie się tym, co robią ludzie wokół Was, tylko realizujcie swoje plany. Bardzo dużo szczęścia dla raków od soboty, kiedy Wenus w trygonie do waszego znaku zodiaku zapewni wam szczęście do ludzi, powodzenie w miłości i taki też trochę po prostu lepszy humor. Skorpiony za to będą skoncentrowane na pracy, obowiązkach. Merkury i Słońce, które przemierzają wasz znak, znak, wasz znak zodiaku, przynoszą wam teraz bardzo dobre pomysły i sprawiają, że macie dobrą rękę do pieniędzy, więc nad sprawami finansowymi warto będzie się w tym tygodniu pochylić, zwłaszcza że od soboty e, Słońce opuści wasz znak zodiaku, ale wkroczy do waszego znaku zodiaku Wenus, więc dużo szczęścia, dużo przyjemności i też o wiele większe powodzenie w miłości, więc rzeczywiście lepiej w ciągu tygodnia się trochę spiąć, załatwić różne trudne sprawy, żebyście weekend mogli mieć tylko wolny i e, otwarty na różnego rodzaju miłe i sympatyczne spotkania, e, wydarzenia albo jakieś towarzyskie e, aktywności. W dobrych humorach będą też zodiakalne ryby, które w tym tygodniu będą miały bardzo dużo optymizmu i tym optymizmem będą dzielić się z innymi ludźmi. Więc jeżeli ktoś potrzebuje porady i pomocy, to trzeba udać się do ryb. Zwłaszcza w środę i czwartek ryby mogą mieć sporo związanych z tym obowiązków, ale to Wam poprawi humor, bo ryby lubią być innym ludziom potrzebne. Dużo szczęścia też od soboty. Wenus w trygonie do Waszego znaku zapewnia Wam powodzenie w miłości, ale zwróćcie uwagę na to, co będzie działo się w niedzielę, ponieważ wtedy Księżyc w Waszym znaku zodiaku sprawi, że będziecie mieli super intuicję, super wyczucie tego, co jest dobre, co powinniście zrobić, więc tego dnia słuchajcie swojego serca, a bardzo dobrze wybierzecie. Dziękuję, życzę wszystkim bardzo udanego tygodnia i zapraszam do obejrzenia filmu, na którym Izabela Podlaska-Konkel opowie o tym, co będzie działo się przez poszczególne dni tygodnia. I zapraszam też do subskrybowania naszego kanału. Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!